Jeżeli kiedykolwiek zastanawialiście się, po co w Parlamencie Europejskim prawica, to właśnie pani Ewa Zajączkowska wam pokazała po co. W końcu, bez zbędnego pitulenia, bez owijania w bawełnę, powiedziała wielmożnej Ursuli, co o niej myśli, co o niej myśli Polska tak naprawdę. Wskazała winnych całej tej sytuacji, która obecnie jest w Europie. Nazwała rzeczy po imieniu. Tak, moi kochani, okazało się, że Ewa ma większe cojones niż niejeden polityk w Polsce. Bo to właśnie dzięki decyzjom Ursuli chociażby my, Polacy czy inni Europejczycy, albo musimy płacić wielkie pieniądze, albo jesteśmy obciążeni tymi migrantami. I tak jak powiedziała, wszystkie te zbrodnie, wszystkie te zabójstwa, morderstwa, gwałty, to ona jest za wszystko odpowiedzialna. Tak więc, moi kochani, dla pani Ewy Zajączkowskiej wielkie brawa. Niech nie ustaje w swojej walce. Dla nich zaczęła się ciężka praca, bo muszą otwierać oczy tej zgwałconej lewicowo Europie. Nie jest to proste w naszym kraju, a cóż dopiero tam. I słusznie jakiś czas temu pani Ursula wykrzykiwała przez mikrofon, że trzeba się bać takich partii jak Konfederacja. Bój się, bo przewrót dopiero się zaczyna, a prawdziwi patrioci nigdy się nie poddają i walczą o swój kraj i walczą o prawdę.